Widzieliście? Jest już nas 25 tysięcy <laughs> na kanale i przy okazji zbiegło się to nam z 4 latami kanału na YouTubie. Zaraz wam wszystko pokażę. Niesamowite, jak ten czas leci. 4 lata, wyobrażacie sobie to? Za chwilę wam opowiem o tym, jak to wszystko się zaczęło. Nie będzie to szczególnie długi vlog, mam nadzieję. Oglądajcie go do końca, bo pod koniec będzie ciekawa składanka Funny Moments przygotowana przez Pawła z ostatnich iluś tam nastu miesięcy, różnych ciekawych momentów, które mu się udało przypomnieć. Dobra, przy okazji testujemy dzisiaj nową kamerę. Pomyślałem, że można by ją wykorzystać i nagrywam na dwie kamery jednocześnie. <laughs> Mam masę teraz różnych nowych, fajnych zabawek do przetestowania, dlatego kupiłem tą kamerę, żeby zobaczyć, jak to będzie wszystko działało. Więc mamy tutaj to. Mamy Stream Decka, który tak niefortunnie ustawiłem, że nie mam bata, żebym wam go dzisiaj pokazał, ale nie szkodzi. Będzie osobny odcinek od tego. Dobra. Krótka historia, bo podejrzewam, że nie wszyscy z was o tym wiedzą, jak to wszystko się zaczęło, a pomyślałem, że może być to całkiem interesujące. Otóż cała historia z moim YouTube'em zaczęła się w czasach, kiedy jeszcze nawet nie wiedziałem, że co to są let's playe. Nie? W dawnych, dawnych czasach, wiele lat temu istniało coś takiego jak walkthrough. To były gameplaye z gier, które były nagrywane w czasie rzeczywistym, bez żadnego montażu, bez żadnego cięcia, bez żadnych narracji człowieka, który to nagrywa i w zasadzie to była taka dokumentacja przejścia gry. Robiło się to po to, żeby można było pokazać innym, jak się tą grę przechodzi. I rzeczywiście korzystałem z tego wiele razy, jak na przykład grałem w pierwszego God of War'a, w drugiego God of War'a, czy w jakieś inne gry, gdzie po prostu utknąłem, nie wiedziałem, jak coś zrobić, to się przewijało taki let's play do któregoś tam odcinka, żeby dojść do momentu, w którym ja się zaciąłem. Aha, dobra, nie zauważyłem, że tu jest <laughs> jakiś gzyms, ta. Teraz ja zostałem potraktowany jak gzyms w God of Warze. No i generalnie pomysł był taki właśnie, żeby sobie to oglądać w ten sposób. I potem się pojawił PewDiePie, który zaczął nagrywać gry, zwłaszcza horrory. I Anita, jako że miała taką pracę, że mogła dużo oglądać YouTube'a, wtedy to siedziała w robocie i oglądała YouTube. No i mnie tym trochę zaraziła, że tak powiem, ale tak bardzo pobieżnie, tylko troszkę oglądałem tych gameplayów wtedy. No i minęło parę lat i kolega w pracy pokazał mi Minecrafta i byłem pod ogromnym, ogromnym wrażeniem tej gry. Byłem pod ogromnym wrażeniem tego, jak można fajne rzeczy w niej robić. Jeszcze tego samego dnia ściągnąłem sobie pirata i zacząłem I po 30 minutach grania na spiraconej wersji tej gry stwierdziłem, nie ma możliwości, kupuję ją. Także jeszcze tego samego dnia kupiłem sobie tą grę i byłem pod ogromnym wrażeniem tego, co tam można było w niej zrobić, ale nie radziłem sobie w ogóle, więc zacząłem oglądać w internecie, szukać stron internetowych, gdzie były jakieś poradniki do Minecrafta. No i oczywiście szybko trafiłem na YouTube'a, gdzie znalazłem tysiące let's playów z Minecrafta i tysiące różnych tutoriali do różnych zaawansowanych maszyn, do różnych wielkich urządzeń, do farm, do różnych mechanizmów, które robiły ogromne, ogromne na mnie wrażenie. I <laughs> bardzo szybko sobie zacząłem trafiać na różne przygodowe let's playe, gdzie ludzie robili naprawdę różne fajne rzeczy. I w ten sposób doskonale zacząłem, sam wpadłem na pomysł, kurczę, to jest tak fajne, to jest tak proste. Ja wcześniej studiowałem, powiedzmy, grafikę, gdzie miałem bardzo dużo na temat działania sprzętu do nagrywania, programu do montażu, miałem podstawowe zajęcia z... Jeśli mi zaczniesz się bawić tym w tej chwili, to będę zły. Widzę, że medytuję nad piłeczką. Nie ma piłeczki. Nie ma piłeczki teraz, kiedy nagrywam vloga. <laughs> Czemu ona zawsze takie rzeczy robi? Dobra, i byłem pod ogromnym wrażeniem let's playów i zacząłem to oglądać, więc bardzo mi się to spodobało i postanowiłem, kurczę, ja też tak mogę, nie? Ale wtedy nie miałem warunków, mieszkałem jeszcze z rodzicami i było trochę ciężko. No i parę lat później przeprowadziłem się na swoje. Wtedy mi się nie chciało w ogóle tym zajmować już mi ta zajawka przeszła i Anita zaczęła nagrywać swoje rzeczy i stwierdziłem, kurczę, to jest takie łatwe, to jest takie proste, może ja też zacznę, nie? I Anicie się to znudziło po <laughs> jakimś czasie, a mi już to zostało. I tak do dziś niestety musicie mnie oglądać z własnego wyboru poniekąd. No, w każdym razie byłem... Zajarało mnie niesamowicie to, jeśli mogę sobie tak pozwolić na taki kolokwializm. Także let's playe były naprawdę, są fajną dla mnie rozrywką, to jest dla mnie super hobby. Jestem niezwykle szczęśliwy i wdzięczny, że jesteście ze mną, bo 25 tysięcy osób, w życiu bym nie przypuszczał, jakie to jest uczucie w ogóle, kiedy nagle masz świadomość, że tyle osób wie o twoim <laughs> istnieniu. I tak jak czasem czytam wasze komentarze o sytuacjach, jakie się wam zdarzają, że są osoby, które oglądają na pocieszenie moje odcinki, żeby trochę się pobawić z mojej głupoty, która się nieraz zdarza, albo jakichś innych dziwnych sytuacji, albo po prostu, żeby dowiedzieć się czegoś ciekawego o grach, które ogrywam, bo przecież ja nagrywam w taki sposób dosyć korepetytorski, jeśli mogę sobie pozwolić na takie sformułowanie. No, w każdym razie niedawno udało się uruchomić na moim kanale wsparcie, dzięki któremu można tam jakieś etapy grosiwa podrzucić, powiedzmy, w moją stronę, dzięki czemu YouTube zaczął przynosić jakieś dochody. Nie są to dochody, w których mogę myśleć jak już o zarobkach, nie? Nawet to nie są dochody, które bym musiał odprowadzać, od których musiałbym odprowadzać podatek, więc to są zupełne grosze w tej chwili, ale tam na przestrzeni miesięcy one już się gromadzą i mogę sobie pozwolić właśnie na zakup kamery, mogę sobie pozwolić na zakup jakichś takich różnych innych śmiesznych rzeczy.
Chciałbym zrezygnować w ogóle z reklam na moim kanale, ale niestety nie można, bo YouTube ma tak skonstruowaną mechanikę, że kanały, które nie są monetyzowane, nie są promowane przez automat, więc muszą być reklamy, dlatego zrobiłem takie, które da się pominąć, żebyście nie musieli cierpieć <laughs> zbyt długo oglądając je. Ale i tak reklamy przynoszą absolutne grosze. To są pojedyncze odcinki w skali miesiąca przynoszą zyski rzędu 4-5 zł. Także to są zupełne, zupełne grosze. Jeśli minimalna kwota do wypłacenia z YouTube'a za reklamy to jest 300 zł, nie? Jeśli nie zbierze wam się w danym miesiącu 300 zł za reklamy, to wam nie wypłacą. I mi się te 300 zł z reklam zbiera raz na 2-3 miesiące średnio, nie? Także to są zupełne, zupełne drobne pieniądze, niewarte brania pod uwagę w ogóle, jeśli chodzi o układanie sobie planów na przyszłość. Nie? Dlatego tak bardzo się cieszę z tego, że wspierający się pojawiają na kanale masowo. Jest was coraz więcej, bardzo wam dziękuję. Bardzo wdzięczny jestem też osobom, które chciałyby być wspierających, a które nie są w stanie tego zrobić, bo na przykład nie mają własnych pieniędzy jeszcze, albo mają słaby budżet własny. Pamiętajcie, żeby chociaż wtedy łapki w górę dawać i oglądać wszystkie odcinki, bo to też jest równie pomocne, co wspierający. Także wiecie, 4 lata siedzimy tu już, razem się kisimy na tym YouTubie. <laughs> Ja się świetnie przy tym bawię, dla mnie to jest wspaniałe hobby, które przy okazji poszerza mi bardzo horyzonty. Mam nadzieję, że wam również się to wszystko podoba. Dobra, ta szkarada siedzi i się na mnie patrzy. <laughs> Tam nawet widzicie. <laughs> Znowu będziecie mi pisać w komentarzach, że kot ukradł cały występ. No dobra, nieważne. Obejrzyjcie sobie teraz film, który Paweł zmontował z moich odcinków. Bardzo dziękuję ci, Pawle, za ogromne zaangażowanie przy moim kanale, jakie wykazujesz w ostatnim czasie szczególnie, ale zawsze było wielkie. Chciałbym też podziękować ludziom z Discorda, Wektorowi, Javikowi, Alanowi, MTJK i tam jeszcze paru innym osobom. Alanicz oczywiście jeszcze z tych, których tak szybko z głowy jestem w stanie wymienić, Jack Survival, Srebrzysta Wilczyca i wielu, wiele jeszcze innych osób, których nie jestem w stanie w tej chwili przerzucić z głowy, bo jest tak was wiele. Poza tym na pewno nie wymieniłbym większości, którzy na to zasługują. <laughs> Dobra, dzięki wielkie za waszą uwagę i do zobaczenia. Cześć! Zobaczmy, co jest w telewizji.
They're coming to get you, Barbara.
Sama nuda. Wiać!
Nie, mój mini bike. Kurde, ile tych zombiaków tu jest. To że tam będzie kask. Wow! Wow! <laughs> Się wystraszyłem. Nie tu? Pewnie w piecu. Jasny gwint, straciłem całe popołudnie. Teraz pewnie słychać po drugiej stronie kamery masowe klaskanie, jak się walicie w czoło. A to menda jedna. <laughs> W każdym razie fajnie, że udało nam się tego palanta, pacana, przygłupa. <laughs> O. Geniusz. Czy można kupami swoją drogą rzucać? <gasps> Można kupami rzucać! Masz za karę. Masz za karę tutaj kupą. Jeszcze jedna. Gdzie jesteś? <laughs> Nie uciekaj. O nie, goni mnie królik morderca. Chciałem z pałką podejść tego królika. I nie wiem, czy słyszycie. <gasps> Ten królik mnie użarł. <laughs> Jak on szybko biega. To wszystko chce mnie zabić. Pomóżcie mi. Piec na workbencha, na stację chemiczną. Oż kurde, ale się wystraszyłem. Jasny gwint. Jasny gwint. <laughs> Zawału nie dostałem mało. O, okej. O, czemu on biega? To jakiś feral jest. Hop. <laughs> Swoją drogą fajnie by było, jakby w tej grze był jakiś taki skill. <gasps> Jasny gwint. Wow. Zaraz się okaże, że wylezie tędy. <gasps> Ho, ho, ho. O kurcze. Orzesz! Orzesz, to jest wunsz. To wunsz. Toć to wunsz. I on mi kurę zeżarł jeszcze do tego, patrzcie. Okej, możecie mnie zacytować z tego hadzia. Hadzia! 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 I hadzia. Tak, tak, no tak to jest, jak się gra w niedokończone gry, nie?
Tak jest.
<laughs> Dobra, masz małpo jedna wredna <laughs> swoją piłeczkę z powrotem. Wiesz, możesz się nią pobawić już. No, śmiało, pokręć, pokaż ludziom, że lubisz się bawić jeszcze. <laughs>